Zobacz, ja stoję tu, ty stoisz tu. Potrzebujemy spotkać się w połowie tego odcinka. Jest na to gotowy wzór. Wzór na środek odcinka. Zapraszam! Poznaj ze mną bardzo prosty wzór na środek odcinka. Zobaczcie, jeżeli mam jakiś punkt A, który ma współrzędne XA, YA oraz jakiś punkt B, który ma współrzędne XB, YB i chcemy policzyć dokładnie środek tego odcinka, to liczymy go w następujący sposób. Dodajemy pierwsze współrzędne do siebie i dzielimy je na 2 oraz dodajemy drugie współrzędne tych punktów oraz dzielimy je na 2. Zobacz na przykład, jak to działa. Jeśli punkt A ma współrzędne minus 1, 4, punkt B ma współrzędne minus 3, 2, to licząc środek takiego odcinka należy dodać do siebie pierwszą współrzędną punktu A, czyli minus 1, do pierwszej współrzędnej punktu B, czyli do minus 3 i podzielić na 2 i to samo zrobić z drugimi współrzędnymi, czyli 4 dodać do 2 i podzielić na 2, czyli nasz środek będzie miał współrzędne minus 4 na 2 to minus 2 i 6 na 2 to 3. I to kończy nasze zadanie.